Siemanko. Dzisiaj zobaczymy, jakie problemy napotkają mnie przy wymianie przełącznika od kierunkowskazów, bo czasami nie działa, nie podaje sygnału na światła drogowe, trzeba go jakoś, jakoś grzać albo, nie wiem, liczyć na los szczęścia, więc no trochę w ciemno, ale podjęta została decyzja na temat wymiany tego przełącznika i zobaczymy, co może pójść nie tak i co pójdzie nie tak. Na samym początku odłączyłem akumulator, bo będę musiał wyciągać poduchę i nie chcę, żeby mi w twarz wystrzeliła. No i teraz przekręcam klucz, żeby mi się kierownica nie zablokowała. Nie, prądu nie ma w samochodzie, więc nic się nie włącza. No i poduchę standardowo jak w wagu wyjmuję w taki sposób, że kierownicę do końca w dół, do końca do siebie, żeby mi tam wszedł śrubokręt. Tu z tyłu są takie dwie szpary, których nigdy nie widać, ale trzeba tam trafić. No i wkładam. I znając życie, będę się męczył z tym dużo dłużej niż to konieczne, ale no tak, tak już jest. O, o, odgiąłem sprężynkę, trzeba wyczuć, włożyć śrubokręt, pociągnąć do góry i lekko odciągnąć poduszkę powietrzną. Można też spróbować takim innym, ja mam specjalnie dedykowany, wygięty na płocie. No i to samo z drugiej strony, uważając, żeby tutaj mi nie wskoczyło z powrotem, więc kierownica tu, znowu w tę szparę i odgięte. Teraz kierownicę sobie wyprostuję. Muszę odłączyć wtyczkę od poduchy. Ja lubię odłączać te z kolumny kierowniczej, tam te, no, z tego, z taśmy. No i zostały jeszcze dwie wtyczki, które są, nie wiem od czego, strzelam, że to klakson. Takie klasyczne, wsuwane, jedna prosta, druga kątowa. Prosta jest z przodu, kątowa jest z tyłu. I teraz, co jest ważne, poduszkę powietrzną odłożę w taki sposób, żeby ona w razie czego, gdyby miała wystrzelić, niech wystrzeli do góry. Jak ją odłożę tak i ona wystrzeli z jakiegoś bardzo mało prawdopodobnego powodu, no ale jeżeli, to ona wyleci w powietrze, nie? Jeżeli będzie leżała tak, dojdzie do jakiegoś zwarcia, które jest bardzo mało prawdopodobne, to ona wystrzeli tu, nic się nikomu nie stanie. I teraz splajnem dwanaście na klucz jedną nakrętkę należy odkręcić, wyjąć, nie zgubić. Co jest ważne w tej chwili, na środku kierownicy jest kreska, takie oznaczenie. Ono ma się pokrywać później przy montażu kierownicy z powrotem z kreską, która albo jest fabrycznie, albo jeżeli jej nie ma, to tak jak ja, można ją sobie wyskrobać jakimś wkrętakiem albo, nie wiem, gwoździem, czymkolwiek, w taki sposób, żeby później nie zgubić ustawienia kierownicy na środku. Nie? Więc sprawdzamy, czy ten znaczek pokrywa się z tym znaczkiem. Jeżeli tego nie ma, to robimy znaczek, no i później można ściągać kierownicę. No, u mnie ten znaczek jest, ja go kiedyś zrobiłem.
Kierownicę odkładam. No i teraz czeka mnie zabawa z rozbieraniem kolumny kierowniczej. Tu są dwie śruby na, na Philipsa. Tu będę musiał odkręcić jakoś ten uchwyt do regulacji kierownicy. No i od dołu są dwie takie długie, znaczy głębokie, one są albo Torx, albo Phillips. No zaraz zobaczymy. Problem był taki, że mi żaden śrubokręt nie pasował do odkręcenia tych dwóch upierdliwców, które są głęboko. Więc musiałem pojechać do sklepu. Na filmie to trwało cięcie, a dla mnie czterdzieści minut. I w międzyczasie zrobiło się dosyć chłodno, więc pojawiła się kurtka. No ale mam już czym to odkręcić. To jest P H zero, taka o długa śrubka wyjeżdża. Z jednej strony i z drugiej strony. I tu od dołu jest jeszcze jeden na imbusa. I to jest imbus dokładnie czwórka. No i jeszcze to muszę zdjąć, ten uchwyt do yy, regulacji. Ładnie pasuje Torx dwadzieścia pięć. I to powinno się wysunąć. To do góry, to nawet może tu zostać, ale ta dolna mi trochę przeszkadza. O! I wychodzi pięknie. No okazuje się, że nie trzeba tej całej ramki od licznika wyciągać, bo jak ją tak tu pomacałem, o, także ona tak luźno sobie wyskoczyła, to mi się to odpięło i tu jest taka, taki zaczep, się okazuje, że to po prostu wychodzi samo. No i teraz, żeby było fajnie, to ja to sobie w ogóle wyjmę, albo przynajmniej poluzuję. Tu jest taka opaska ściskana imbusem czwórką. No i to tyle wystarczy. I to powinno... No i to już się rusza. Tylko zanim to zdejmę, to muszę jeszcze podłączać wtyczki. Chyba że najpierw tak, poduszki, tu zabezpieczenie się odgina. Takie pomarańczowe i wtyczka. O, z jednej strony można podważyć, z drugiej też można podważyć. To do widzenia. Wszystko robię na odłączonym akumulatorze, to już mówiłem. Teraz wyjmę tą większą. Od dołu jest taki haczyk, który podważam i to mi ją odblokowuje. No i teraz, żeby było wygodnie, to sobie ją jakimś śrubokrętem odepchnę. O, pięknie, tu też pięknie. No i z drugiej strony zostały jeszcze dwie. Jedna jest od wycieraczek, druga jest nie wiem od czego, mało mnie to interesuje w tej chwili. O, raz. No i to jest już uwolnione. Teraz przydałoby się wyjąć z tego czujnik kąta skrętu. Tu są takie raz, dwa, więcej nie widzę. I to będzie pierwszy, to będzie drugi. Z tym delikatnie. Czy to wyjdzie? Aha, trzeci jest tutaj od dołu. Tu od strony tej wtyczki. No i tak łapię, żeby mi to nie spadło. Fajtłapowato. No i to jest oddzielone. Teraz tego Dobrze by było nie przekręcać, natomiast nie bardzo się da to przekręcić, jak kierownica jest zdjęta, bo tutaj wychodzi taki bolec i to jest blokada, nie? Więc ona zawsze zostaje mniej więcej w tym samym położeniu, w którym ją zdjąłem. No to też można się sugerować tym, że tutaj wychodzi taka żółta, no, no kontrolka to nie jest, ale taki żółty kawałek plastiku i wtedy ona jest ustawiona no, tak jak było, nie? W tym przypadku na środku. No i teraz jeszcze to muszę rozłączyć od siebie, rozdzielić jedno od drugiego. Jak to się robi, nie mam pojęcia. No, tu widzę taki zatrzask. Jeden. Mało, no ale może wystarczy. O. Odhaczyło się. Idzie do góry. Do widzenia. A to dzień dobry. Jedno na drugie. Chwila prawdy. Raz, dwa, trzy. Więc co ja teraz zrobię? Przymierzę sobie tak na szybko, tak tymczasowo, ja to i tak później będę zdejmował. Natomiast ja to zrobię po to, żeby zaraz móc... O, kliknęło. Żeby zaraz móc włączyć zapłon i sprawdzić, czy światła działają drogowe, kierunkowskazy i w ogóle ta cała reszta. Tylko że ja to robię świadomie, w takim sensie, że mam czym skasować błędy. Bo jak włączę zapłon przy odłączonej poduszce, odłączonym czujniku kąta skrętu, to ten samochód zdurnieje i jeżeli nie macie tam, nie wiem, V C D S, O B D jeden albo czegoś, no to będziecie musieli jechać do kogoś, kto takie coś ma. Ja mam. Klemę tylko nałożyłem, bo nie będę go uruchamiał, więc to może być tak sobie tymczasowo. No i zobaczmy, światła drogowe, błysk, świecą elegancko. Teraz włączam zapłon. Lewy kierunek działa, prawy kierunek działa, błysk działa, światła drogowe nie działają, bo trzeba włączyć światła. Jak włączę światła, no to elegancko wszystko jest w porządku, nie? Tak samo przy światłach pozycyjnych, światła drogowe, jedne, drugie, elegancko, kierunek lewy, prawy. Wszystko jest w porządku, więc mogę to odłączyć, wyłączam zapłon. Dziękuję, dobranoc, idę odłączyć akumulator z powrotem, bo będę to wszystko składał. To to jeszcze raz odepnę, bo tak mi wygodniej będzie. No, wziąłem czujnik kąta skrętu, czy tam no, taśmę kierownicy, nie wiem. To sobie zdejmę. Czujnik jedno na drugie musi pasować, bo tu są takie otwory specjalne, dwa otwory, w które wchodzą te dwa długie bolce, on się tak pozycjonuje. Raz, dwa, gdzieś jeszcze, wchodzi też w trzeci, który jest tutaj na dole. No i delikatnie, żeby nie połamać, tak najlepiej nie za ten element ruchomy, tylko za te zaczaski. Raz, dwa i trzy, więc to można z powrotem tak jako tako przymierzyć na kolumnę. Teraz wtyczki, no one pasują tylko w jednym, w jeden możliwy sposób, więc nie da się czegoś pomylić, trzeba by było się bardzo postarać. Wchodzi ta, która nie wiem od czego, wchodzi ta większa, która jest obok tej, co nie wiem od czego, ta duża od oświetlenia, od poduszek, raz, dwa i zablokować. Zablokować i zabezpieczyć. To do końca, tak żeby przy wyłączonym wszystkim było równo i nie wyglądało jak gówno. Uznaję, że jest w porządku, więc opaskę zaciskam tak raczej mocno, w kosmos nie poleci. No i teraz wcisnę tę górną osłonkę gdzieś tam za licznik. Niestety będę musiał tę ramkę wyjąć, żeby to mi wygodnie tam skoczyło. No dlaczego mówię niestety? Przecież to są proste rzeczy wszystko. No to są proste rzeczy, natomiast to jest już zaraz, nawet nie zaraz, to jest pełnoletni samochód, w którym ja bardzo bym nie chciał połamać zatrzasków. A to też tak jest z tymi zatrzaskami, że jak coś pierwszy raz robicie w samochodzie, który no jest już pełnoletni albo prawie że pełnoletni, no to one w ogóle nie będą chciały wyskakiwać, więc jeżeli oglądacie jakiś poradnik, gość to robi za pierwszym razem bez cięcia, zajmuje mu to trzydzieści sekund, no to liczcie się z tym, że tak nie będzie, no bo tak działa życie i, i w takim świecie żyjemy. To sobie gdzieś tu zahaczę, nie wiem gdzie to było dokładnie. A, no i nie powiedziałem, żeby wyjąć to od dołu, to trzeba to tak wcisnąć w dół i wyjąć, bo kształt tego haczyka, no jakby nie było, nie wiem jak to pokazać. O, on w taki sposób wchodzi i tu jest taki, no taki parapet, nie? I trzeba go po prostu dołem pod tym parapetem wyjąć, wyszarpywanie go nic nie da. No i teraz dolna część obudowy. Dwie długie, to dobrze mieć magnetyczny śrubokręt. Póki nie mam założonej rączki do regulacji kolumny kierowniczej, to sobie tego imbusa tutaj wkręcę. Będzie mi dużo wygodniej. No i jak to jest złożone, to wkręcam uchwyt do y, regulacji kolumny kierowniczej. I teraz creme de la creme, kierownica. Czujnik kąta musi być osadzony na, na tyle prosto, żeby on się zmieścił w te, w te, tam trafił w te otwory pozycjonujące w kierownicy. No i muszę to ustawić tak, żeby ten znacznik pionowy na kierownicy się zgadzał z tym na kolumnie kierowniczej, oryginalnym albo tym wyskrobanym. No i dużą nakrętkę z splinem dwanaście, najpierw palcami, a potem dynamometrycznym. Dynamometryczny ustawiam na pięćdziesiąt niutonometrów.
O, kliknął, ja se sprawdzam. No drugi raz też kliknął. Teraz przed wzięciem poduszki dotknę sobie czegoś metalowego. O, ja na przykład za ten zaczep od zamka łapię, żeby mieć taki sam potencjał. No, żeby się uziemić, nie, samochodem, co ja będę. I teraz tak, kątowa wtyczka była z tyłu. Ta nie kątowa idzie w drugie wolne miejsce. Poduszkę do poduszki. Nienawidzę tego robić. Nie wystrzeliła. Dlaczego by miała? No i to równiutko. Raz i dwa. Zakliknięte. No i tyle. Idę podłączyć akumulator. Prąd jest, bo na zegarze północ. Zapłon. Elegancko. Lewy kierunek działa. Prawy działa. Mrugnięcie działa. Drogowe światła działają. No właściwie to wszystko. Wycieraczki. No, tego też nie popsułem. Nie będę nimi tarł po suchej szybie, bo po co? Czy klakson działa? Działa. No to zrobione. Jeszcze błędy skasuję, no bo tu się świeci poduszka. No ale tego już nie będę nagrywał. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.